Im częściej sięgam po węglowodany, tym więcej insuliny własnej, a potem właśnie insuliny z zewnątrz będę potrzebował. Na skutek regularnego podawania komórki się zamkną, więc lek przestanie działać i znowu podasz następny lek, ponieważ lekarz Ci da na przykład lek stymulujący trzustkę do wyrzutów insuliny i w nich zawarta jest fruktoza, która również wspomaga nawet dziesięciokrotnie mocniej stany glikacji, czyli niszczenia naszego organizmu, gdzie można tą chorobę odwrócić poprzez odpowiednią dietę i zadbanie o wrażliwość komórek. Najczęstsze błędy przy odwracaniu cukrzycy typu drugiego oraz przy normalizowaniu glikemii w cukrzycy typu pierwszego to przede wszystkim regularne jedzenie posiłków, uwaga, węglowodanowych. Nawet jeżeli jesz posiłki, które zawierają węglowodany, ale nie podnoszą poziomu glukozy gwałtownie, tylko robią to pośrednio, to i tak w tym momencie nie do końca dochodzi do unormowania glukozy, ponieważ ten cukier rośnie, chociaż troszeczkę mniej niż na właśnie posiłkach zawierających węglowodany proste, wyrzucające glukozę nam bardzo szybko. I teraz przez to, że nam rośnie mimo wszystko cukier, nie jesteśmy w stanie odpowiednio dobrać niektórych dawek leków, na przykład insuliny, i w tym momencie może za mocno obniżyć się poziom glukozy i to jest właśnie dla nas niebezpieczne. Dlatego dopóki się nie wystabilizuje poziomu glukozy, to nie ma szans na normoglikemię, ponieważ zawsze jest ryzyko jakichkolwiek spadków poziomu glukozy, co jest niebezpieczne i w tym momencie po gwałtownym obniżeniu zazwyczaj sugeruje się zjeść coś, żeby ten cukier podnieść, to powoduje wzrost i tak naprawdę są ciągle huśtawki, co potem wiąże się ze zmianami ciśnienia, ze stanami zapalnymi. To będzie, że tak powiem, obniżała jakość życia, bo będę nerwowy, będę bardziej impulsywny, może dojść do spadku poziomu glukozy w nocy i w tym momencie komfort życia zdecydowanie spada, więc to rozwiązanie dla mnie jest absolutnie niedopuszczalne, dlatego że nie jesteśmy w stanie całkowicie unormować glukozy. Dlaczego? Bo właśnie mózg jeszcze cały czas wykorzystuje główne paliwo jako cukry, więc musimy mu podać te węglowodany i to jest około 150 gram takich węglowodanów, około 100-150 gram musimy podać i to się będzie zawsze wiązało z jakimś spadkiem i przede wszystkim ze wzrostem poziomu glukozy. I właśnie, aby uniknąć tych spadków glukozy, zaleca się jeść regularnie posiłki co kilka godzin, aby te spadki nie były gwałtowne, tylko zanim on spadnie, to my znowu jemy, jemy, jemy.
I teraz tu powstanie insulinooporność, czy to w cukrzycy typu drugiego, czy w pierwszego, w tym momencie jak regularnie podajemy nawet najmniejszą ilość węglowodanów, to ta insulinooporność prędzej czy później zacznie nam się rozwijać. Dlaczego? Bo przecież warunkiem każdej oporności jest regularnie wprowadzany bodziec, czyli im częściej sięgam po węglowodany, tym więcej insuliny własnej, a potem właśnie insuliny z zewnątrz będę potrzebować. Jeżeli leczysz cukrzycę typu drugiego, bierzesz na przykład metforminę, która uwrażliwia te komórki i wtedy ten cukier jest lepiej tolerowany, ale ja cały czas mimo wszystko dodaję węglowodany, nawet te niewielkie ilości, to prędzej czy później na skutek regularnego podawania komórki się zamkną, więc lek przestanie działać i znowu podasz następny lek, ponieważ lekarz Ci da na przykład lek stymulujący trzustkę do wyrzutów insuliny, jeden chociażby z tych modnych teraz zastrzyków typu Ozempic, Rybelsus, Saxenda, czy Mounjaro, czy Trulicity, one stymulują trzustkę do wyrzutów insuliny, a w cukrzycy typu drugiego ty masz jej za dużo, tylko po prostu komórki masz chore, niewrażliwe, dlatego że twój organizm cały czas w natarciu ma tutaj tą glukozę z pożywienia, być może jeszcze mało się ruszasz, więc nie spalasz, więc to będzie powodowało, że te leki włączą i w tym momencie będzie trzustka obciążona produkowała jeszcze więcej insuliny. To samo robią inne grupy leków, bardziej, że tak powiem, stare, typu Diaprel, Glibetic, one też stymulują trzustkę do wyrzutów insuliny. Oczywiście leczenie takie jest zasadne, dlatego że jesz węglowodany, więc musisz je metabolizować, więc potrzebujesz tej insuliny. No ale to się wiąże z tym, że obciążasz trzustkę i w tym momencie, jeżeli już te leki przestaną działać, to w pewnym etapie dostaniesz insulinę, która będzie Ci obniżała oczywiście cukier, ale niestety będzie to powodowało otyłość, blokowało spalanie tkanki tłuszczowej i na wskutek tego właśnie mechanizmu, o którym powiedziałem, że będzie dochodziło do spadków, zaczniesz podjadać, jeść regularnie i będziesz brał coraz wyższe dawki insuliny, która w wyższych stężeniach działa toksycznie i wprowadza organizm w stan zapalny. Na przykład, nie wiem czy wiesz, ale insulinooporność przyczynia się bardzo mocno do choćby tworzenia blaszek amyloidowych i powstawania choroby zwanej Alzheimerem. I może to jest odpowiedź, dlaczego cukrzycy mają problem z koncentracją, z demencją, chodzą, że tak powiem, już na wczesnym etapie choroby tacy nieskupieni, mają problem z kojarzeniem, nie mają tych funkcji kognitywnych takich jak zdrowy człowiek. I to samo dzieje się właśnie u cukrzyka typu pierwszego. Regularne jedzenie posiłków, nawet o niewielkiej ilości węglowodanów i tych, które nie podnoszą gwałtownie cukru, są spowodowane z tego właśnie tytułu, żeby nie dopuścić do niedocukrzenia. Ale pamiętaj, że cukier nie spadnie, jeśli ci mocno nie urośnie. Jeśli on będzie stabilny, sam z siebie nie spadnie.
Jeżeli podasz za dużo węglowodanów, jeżeli podasz na przykład za dużo insuliny, to wtedy spadnie. Jeżeli twoja trzustka w przypadku cukrzycy typu drugiego za mocno obniży poziom cukru, bo zjesz węglowodany, urośnie gwałtownie, zrobi to spadek, to w tym momencie spadki będą i będzie niebezpieczne. Jeżeli unormujesz to dietą, którą tutaj stosujemy, którą zdecydowałeś się wprowadzić, takiej sytuacji nie będzie i w tym momencie nie będzie się pogłębiać insulinooporność i te leki nie będą tak mocno potrzebne. Czyli to jest jeden z większych problemów, które niestety się wprowadza u osób chorych z cukrzycą. Drugi to mała aktywność fizyczna, przede wszystkim brak dbania o higienę snu, bo to też jest dosyć istotne, żeby jednak chodzić wcześniej trochę spać, żeby nie było telefonu komórkowego, laptopa przed snem, żeby ta higiena snu była naprawdę dobra. Warto na przykład też wprowadzić tutaj dodatkowo do diety, od razu Ci powiem, aktywność fizyczną, uwaga, po posiłku, czyli idziesz na mały spacer po jedzeniu, picie octu jabłkowego na przykład przed posiłkami albo w trakcie posiłków też będzie wpływało na glikemię. Także to są wszystko rzeczy, które zadziałają, natomiast to, co jeszcze nie działa, to jest właśnie to, że osobom chorym na cukrzycę zaleca się produkty na słodzikach, zarówno jednym, jak i drugim. Tym bardziej, że nie podnoszą poziomu cukru, więc logiczne by było te słodziki podawać, ale to nie ma znaczenia, ponieważ słodziki niestety są obdarzone i w nich zawarta jest fruktoza, która również wspomaga nawet dziesięciokrotnie mocniej stany glikacji, czyli niszczenia naszego organizmu, która wpływa na szybsze stłuszczenie wątroby i szereg innych problemów zdrowotnych. Duże stężenie fruktozy wpływa na tak naprawdę szybsze niszczenie jelit, gdzie dochodzi do podziurkowania wyściółki jelit i na przykład zaczynamy wprowadzać do organizmu przez nieszczelne jelito różnego rodzaju złe kultury bakterii, gdzie dochodzi do stanów depresyjnych, ponieważ fruktoza hamuje wchłanianie tryptofanu, który jest potrzebny do wytworzenia serotoniny, więc masę, masę powikłań. Również musisz wiedzieć, że w przypadku na przykład cukrzycy typu drugiego niestety słodziki będą pobudzały dalej Twoją insulinooporność, będzie produkcja insuliny, której jest za dużo, a to jest prawdziwa cukrzyca typu drugiego, czyli insulinooporność, a wysoki poziom cukru we krwi to jest już tylko objaw tego, że Twoja insulina przestała obniżać poziom cukru. Więc to są w mojej opinii takie najczęstsze błędy, które są stosowane w leczeniu cukrzycy, zwłaszcza w cukrzycy typu drugiego, gdzie można tą chorobę odwrócić poprzez odpowiednią dietę i zadbanie o wrażliwość komórek, gdzie w cukrzycy typu pierwszego możesz brać minimalne dawki insuliny, gdzie Twój poziom cukru będzie naprawdę na dobrym, optymalnym poziomie. Czasem może być trochę wyższym, ale będzie stabilny i nie będzie niedocukrzeń, więc komfort życia będzie dużo lepszy, więc zachęcam Cię dalej do edukacji i oczywiście stosowania diety.